Noż nikt mi w tym domu nie pomaga, nikt, wszystko sama muszę robić.
Dzień dobry, proszę pani.
Asia! Przyjaciółka mej córki, która nie pomaga mi w domu wcale. Co tam słychać?
A wszystko w porządku, dziękuję. Tak wpadłam sobie posiedzieć.
No to fajnie! A ty mamie w domu też tak nie pomagasz, czy raczej pomagasz?
Yy, znaczy, no coś się tam zawsze pomoże, jak mama poprosi.
Widzisz, można mamie pomóc, tylko trzeba chcieć. A w pokoju to ty też taki syf masz, czy raczej sprzątasz?
Yy, no różnie. No wie pani, czasem się nie chce sprzątać.
Przestań, ja wiem, ty jesteś skromna dziewczyna. Na pewno masz super porządek w pokoju. Nie to, co niektórzy. To ja ci może herbatki zrobię, co?
W sumie z chęcią, dziękuję.
No i super.
Mamo, ja też bym chciała.
A co tobie Bosia rączek i nóżek nie dała, żeby coś zrobić?
Ale mamo!
No, to ja już lecę robię.